Wiesz, tak sobie myślę, na to wszystko prawo jest pojebane, co nie przyznasz mi racji?
Advice to you amateurs, stay in your lane.
Się tyle.
To be able to run your Do not try to outgrow the bottle.
<laughs> Jedziemy z tym, nie?
Wait your turn.
Za pierwszym. Wiesz, to nasze polskie prawo jest pojebane, co do kolejnego dnia obi jak najlepiej na wolka, nie przysłania krata, może nie bywam dobrym człowiekiem, ale serce mam dobre, nie wykorzyść tego, bo ci nigdy nie zapomnę. Co do większości wyjebane mam na opinię twe, co tam gada za plecami szmata, ulica nas wychowa, wbijać kutasa na całe polskie prawo, e, co nie racja, nie jednego bez przyczyny pomyliła polskie prawo, polska władza albo łapie gad za siebie i napierdala, jak to normalnie żyć, bo ja tego sam nie wiem, kto dał na to prawo, żeby nas tak traktowano, kutasy jebane, nie? Pobicia policyjne, areszty policyjne, kandajki policyjne, wymuszenia policyjne, morderstwa policyjne. Nie ogarniam tego, ziom, co się dzieje na tym małym świecie, gdzie sytuacja była przewrotna. Do kurestwa, z dala, tak nas ulica wychowa. Cichosza na psach, trzy, dwa raz, na kogutach zapierdala pies, na skutę na mroczki z zeznania gada, system pojebany, sam wiesz jak tu bywa. Pierdol się psie, pierdol się psie, pierdol się psie. Co niewyraźnie mówię, jaki Jakiego brata ulica zasłania, ja go nie znam, nie zerkam, co nagadała kurwa wam, ja bywałem zawsze sam, na Micha kielnia musi być pełna, zapach, ślady buta, brak paluchów D N A, jaka cena bywa, pały, strachy na lachy, akt ten karany i co do tego wszystkiego najebane na głowach, ma się tu, gdzie patrolówka na pierdala nad baniakiem nam, potem chłopacy nas spogląda za krat. Jak się masz, ma mordeczko, oby na lepsze jutro witało się, sam wiesz, życie na patencie, ubywa chwila, zapierdala czas, na zegarku niezliczona godzina na wolka, a na krata czas przeliczasz w latach. Takie życie każdy właśnie patent na zarobek ma, wiesz co pięć brat, każdy zapierdala po swoje, lepsza forsa, nieważne jaki kwit robisz, nie na licho, czuwaj nawet na robocie, żeby się nie wjebać i spoglądać za krat, ściany mają uszy, a u mnie buja tylko rap, opisuje życie jakie bywa, co za rogiem wróg czeka pucha, sam ma prawda od mało lata, co napierdalam na rapach, bang bang bang, pozdróweczki, cześć.